W ostatnim odcinku!
Będę ja tutaj mieszkał przez następny tydzień.
Gdzie wchodzisz?
Kazimierz?
Witam ja was, ludziaki, do drugiej części takiej kontynuacji z ostatniego odcinka z Nie Siedź w Domu.
No to ja was zapraszam.
Elo. Intro. W tym odcinku ja się przyjaźniam z Predatorem.
Zmoczyły mi się buty!
I jakiś tam baran gryzie mój sznurek. Pewnie się musicie zastanawiać, co w ostatnim odcinku się stało z Kazimierzem. No to zamiast wam mówić, co się stało, zobaczcie sami.
Kazimierz? Co ty tutaj robisz?
Okej, dobra, pa. Pa.
Yo, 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 let's go! To było dziwne.
Nie no, Kazimierz, co to za skrzat? Wszedł sobie do mojego hotelowego domku, tańczył sobie i potem sobie wyszedł. Co jest? On ma jakieś tam problemy higieniczne z głową, naprawdę, ja nie kłamię. Ja gdzieś tam idę, kurde, nie wiem gdzie, gdzieś tam, dobra, zaczynajmy. <laughs> Ja bardzo lubię lasy, lasy są bardzo fajne. Jak ktoś nie lubi lasów, no to dlaczego?
Kto nie lubi lasów? Lasy są takie fajne, czujesz się tutaj, jakbyś był, kurde,
zwierzęciem. Przecież ja jestem zwierzęciem. Chyba źle te słowo gadam. Kurde, no. Moje włosy są bardzo brzydkie. Chciałbym nowe. Co?
A to co to?
Tam jest woda. Bardzo fajna informacja.
Most.
Łódka. Co robisz? Płynę ja łódką. Na kamykach. Ale tak naprawdę można płynąć łódką po kamykach, no bo w Minecrafcie da radę tak robić. Ty sam spadaj. Ty przyniosłeś to tutaj, to teraz moje. Ja miałem taki pomysł, żeby to przynieść tutaj.
Ty przyniosłeś to teraz moje. Fajnie gadasz.
Dlaczego tutaj tak spokojnie jest? To jest most na pociągi. Tak. Tutaj jest tak cicho, że jak Predator za chwilę wyskoczy i będzie tam stał, nie będę zdziwiony.
O ja...
No będę zdziwiony, no bo tam będzie stał Predator, ale... O kurde, Predator! Uciekajcie! Boję się! Gdzie jesteś? Tutaj jesteś? Predatorku mały? Jesteś tam? O, tam jest! Siema, Predator, jak tam?
Woda. Ja lubię wodę. W przyszłości, jak będę miał swój dom, to ja będę chciał takie coś mieć. Bo takie coś wygląda fajnie, zobaczcie. Jakie fajne, zobaczcie, można przejść przez to. Kurde, można skakać na tym. Można wszystko robić i to jest fajne. Do jutra. Witam, ludziaki. Jest tutaj dużo, dużo tego wiatra. No, woda. Ja lubię wodę. Wodę ja też lubię pić. Siema, ludzie. O, to jest takie coś, co nie, a tam jest woda. Tu, o. To jest woda. To jest woda zielona, niebieska i ja lubię ten kolor bardzo. No to zobaczcie, woda. To jest woda, kurwa. To jest ocean. Jakiś tam, kurde, indyjski, kurde, jestem w Anglii. Co ja za pierdoły tutaj gadam. Piasek się zaczyna otwierać. To znaczy, że później tamta inna plaża się otworzy. I ja będę mógł na nią iść i sobie pływać w piasku, bo w wodzie nie. <laughs> Tam jest duży spad. Ja siedzę na tym kamyku. Jakby ten kamyk się teraz złamał, no to ja bym tam poleciał. Tam jest woda, ja lubię wodę. <laughs> Latarnia. On mnie trzyma, żebym nie spadł.
Nie.
Tak jest? Tak jest. Siedzę sobie na kamyku. Nie wiem dlaczego. Za mną tutaj jest bardzo fajne auto zielone. Nikodema ulubiony kolor jest zielony. Nikodem będzie miał takie auto w przyszłości. No bo jest zielone.
Marcin.
A nie mówiłem, że później będzie plaża? Mówiłem. Ja jestem mądry. Bardzo mądry. Chciałbym iść tam. To jest woda, co nie? Niebieska.
Paszą won woda.
Okej, ludziaki, nie pójdę tam na górę, no boję się zejść na dół.
Bo.
Ale ja pójdę tam, do tej jaskini.
Tu.
Dla was, okej? Zobaczymy się w jaskini.
Okej, idę.
Tamtej.
Jestem tutaj, pokazałem wam to, ale teraz kurwa muszę zejść na dół. Ja pierdolę, nie panikuj, Marcelusiek, nie panikuj. Zejdę, weszłem tutaj, to zejdę.
To był kurwa zły pomysł.
Dobra, ja muszę zaplanować mój atak. Atak jaki się pytacie? Muszę przebiec szybciej niż woda. Raz. Fuck this, okej? Nie będę liczył. Od razu. Go, go. Haha, to jest fajne.
Fuck you.
Idę tędy w butach, no bo dlaczego nie? Wow. Telefon nie zleć mi do wody, bo ja potrzebuję mój telefon. To bardzo, żeby robić taki content. Wracamy.
Co ja robię, kurde? To ja nie wiem.
Witam! Ja chyba w tym momencie jestem na najnudniejszej plaży na świecie.
Na... Gdzie?
Dlaczego się pytacie? Tutaj jest fajnie, co nie? Zobaczcie, mamy takie coś. Jest tutaj malutka jaskinia. A tam o! Mała plaża. Nic się tam nie dzieje. Co to ma być? Co to jest? Co jest?
Ta malutka plaża nawet jest taka głupia, że nawet tam nie mogę pójść, bo tam jest koniec. I tam nie można przejść.
Też jest ostatni dzień, który ja będę w tym miejscu, to znaczy w Plymouth. I to ma być ostatni vlog, jako ostatni dzień. I nic się nie będzie w tym vlogu działo, no bo będzie nudny.
Ja
Chciałem, żeby ostatni dzień był taki fajny, taki cool, taki adventurous. A przyjechaliśmy do takiej lokalizacji. No jest woda, co nie? Ech tam, ale ja umiem zrobić tak, że gdzieś, gdzie jest nudno, ja zrobię tak, że jest cool fun party time. Jestem Marcelusiek. Ale nudno tutaj jest. Jak mogłem ja się tak szybko znudzić? Przyjechaliśmy tutaj dopiero, a ja już się nudzę. Co jest? Tutaj praktycznie nic nie ma. Wygląda na to, że tam jest las. Ja lubię las. Ale czy bym sobie po prostu tak poszedł stąd i poszedł sobie do lasu, zostawiając moją rodzinę tutaj? Idę ja tam, o, do lasu, no bo kurde, ja nie lubię na wycieczkach siedzieć w jednym miejscu i nic nie robić. To jest śmieszne. Domki są bardziej interesujące od plaży. Co jest? Las! Ja lubię las. O, ja tam przed chwilą byłem. I przyszłem tutaj.
Co ja za głupoty gadam?
Ja się próbowałem przed chwilą z nich śmiać, co nie, ale... Uff, oni planowali, kurde, następną misję w Meksyku. To mi bardzo przypomina film Midsommar.
To jest w tradycji,
Jest film o tym, gdzie wioska ma taki rytuał, zaprasza ludzi z całego świata do tej wioski i potem zabijają ci ludzie, co mieszkają w tej wiosce, ich.
gdzie
Przyszłem do końca drogi i tutaj nic nie ma. No to wracam. Kurde no. Siema. Co za nudna plaża, kurde. Tutaj się nic nie dzieje. Dzisiaj ja już wyjeżdżam stąd do mojego domu. Chcecie to zobaczyć? Okej.
O.
Ja lubię ten dom. Zobaczcie, mamy tutaj takie coś, kurde. To. Do domku, tam są świnki morskie.
Myliłem się.
Przyjechaliśmy na farmę. Jadę traktorem, kurde. A tu są chickeny.
Pyk. Świnki. Świnki morskie. Świnki.
Moje świnki morskie w domu mnie pobiją, no bo patrzę na inne. Siema mordo. Siema, kurde. Siema, siema, siema. Jak się masz, kurde. Siema, siema, siema. Kurde, kozy. <laughs> Szusz.
Zostaw kamerę.
To są moje świnie teraz. Wezmę je do domu, bo są moje.
Ja chcę, ja chcę!
Witam ludzie. To są moi ludzie, kurde. Co mi to żresz, kurde, to moje, kurde. <laughs> Szusz.
Witam i lamy. Witam.
Nie jesteś trochę za duży? Kurde. Co za olbrzym. Te miejsce jest, kurde, lepsze niż cała moja wycieczka tutaj.
Świnia. Powiedz coś do kamery.
Aha.
Królik.
A. Jaki fajny królik. O, jaki fajny, jaki fajny. Poszło won. Szczele. No, jaki fajny. Jaki fajny królik. Królik.
Moje świnki w domu mnie zamordują.
A to co to za jeden?
Zapierdalamy. Pojedziemy. Jedziemy tu. Jedziemy! Jedziemy tutaj, Wills. <laughs> Traktorem, kurde, jadę. Ja pierdolę, kurwa. Jedziemy tak szybko, kurwa, że normalnie nie wiem, jak szybko jedziemy, kurde. Jedziemy na farbie. Z tamtym gościem, kurwa. Ja siedzę w takim czymś. O, czerwony, mam czerwoną bluzkę, to jest czerwone. Jedziemy. Au. Co to ma być? O, tam są owce. Kurde, tam są owce. Jadę. Jadę. A teraz będzie wyścig świnek. Teraz do domu jedziemy.
Tak naprawdę.
No to jak na teraz to był Marcelusiek i dobranoc. Bye bye. A, przepraszam. Przepraszam.